Jak doszło w, do, w, do filmu Ewa? To jest tytuł roboczy, tak?
To jest tytuł, tytuł roboczy. Od wielu lat współpracuję z, z panem Adamem Sikorą, wybitnym polskim operatorem filmowym, realizując filmy dokumentalne i projekty plastyczne i wizualne. Wspólnie robiliśmy też, ekranizowaliśmy mój dramat Helmucik. Była to produkcja za pieniądze Kulturbiuro Miasta Essen. A od trzech lat, kiedy napisaliśmy scenariusz tego, tego filmu, no staramy się, staraliśmy się o pieniądze na jego realizację. No i po trzech latach udało nam się zdobyć te pieniądze z Funduszu Filmowego Silesia na Śląsku, z Państwowego Instytutu Sztuki Filmowej. No i zaczynamy zdjęcia dwunastego października. Będzie to nasz debiut fabularny, mimo że mamy po pięćdziesiąt lat. I naszym opiekunem artystycznym jest pan Jerzy Skolimowski, z czego się bardzo cieszymy i bardzo dziękujemy, że zgodził się przyjąć taką opiekę.
No Sikora robił zdjęcia, prawda, do ostatniego filmu.
Tak, pracował i teraz robi kolejny film z panem Skolimowskim.
I Skolimowski się ożywił na, na poważnie po długiej przerwie.
Mhm.
Jak ja czytałem taki krótki opis filmu, to, to na pierwszy rzut oka myślałem sobie, o, może będzie takie polskie goło i wesoło. Ale w, jak znam pana, panie reżyserze, to będzie jednak cięższa rzecz.
Mm. Wiele lat temu Adam Sikora znalazł taką informację prasową o problemie dotykającym się takiego miejsca jak Śląsk, ale nie tylko, bo to dotyczy wszystkich takich obszarów postindustrialnych w Europie, gdzie kobiety, których mężowie tracą pracę, decydują się na podjęcie pracy w agencjach towarzyskich, żeby utrzymać rodzinę. No i myśmy na początku pracy nad tym scenariuszem, zwłaszcza ja, nie bardzo w to wierzyli. Bo wydawało mi się to mało prawdopodobne, mimo że jestem przecież narodowości śląskiej, spędziłem tam całą swoją młodość. Podjęliśmy badania terenowe i socjologiczne z między innymi pana profesora Szczepańskiego na Uniwersytecie Śląskim, wybitnego socjologa. I <clears throat> tak krok po kroku zaczęliśmy się przekonywać, że to nie jest problem wymyślony, kaczka dziennikarska, ale że niestety to jest, tak to jest. Później podjęliśmy badania terenowe, rozmawialiśmy, byliśmy w takich miejscach, rozmawialiśmy z takimi osobami, z takimi paniami. No i dotarło do nas, że, że tak to jest. I to nie tylko na, na Śląsku, ale w całej caluteńkiej Polsce, że jedziemy przez jakieś miasto i nie zastanawia nas, skąd jak grzyby po deszczu wyrastają po obu stronach drogi, w małych miasteczkach czy w dużych, jedna agencja, druga, trzecia, czwarta, piąta. Ma ogromne rozświetlone reklamy, pięćdziesiąt metrów od kościoła często. I jakoś to nikogo nie interesuje.
Prawie jak w Holandii, tak?
No więc ktoś musi tam pracować, prawda? I to nie są same panie za wschodniej granicy, bo one najprawdopodobniej gdzieś jeżdżą do innych krajów, tylko no ktoś tam musi pracować. No i niestety tak to jest, że pracują tam często osoby w sposób konsekwencją ekonomiczną zmuszone do tego. No i poszliśmy tropem takiej, jednej z takich historii i stworzyliśmy historię takiej rodziny, która warunki ekonomiczne, to jest bardzo banalny powód, bo to naprawdę często chodzi o rachunki do zapłacenia. To, oczywiście dylemat moralny, etyczny jest pochodną takiej sytuacji, on się pojawia tam za jakiś czas, ale to, co skłania do, do takiego kroku, to są często, tak jak to kiedyś nam tłumaczyła taka jedna osoba, taka jedna pani, mówi, że jak siadła nad taką teczką rachunków, których było kilkadziesiąt do zapłacenia i, i dwoje dzieci, i, i kredyt, i jest coś takiego jak takie kredyty krótkoterminowe, wysoko oprocentowane. W najbiedniejszych dzielnicach w całej Polsce, w całej Europie i na całym świecie to jest po prostu żerowisko dla tego typu instytucji i ci ludzie wkręcają się w tę zależność finansową. To po kilku miesiącach czy pół roku jest yy, dokładnie.
Pętla.
I ona, ta pani patrząc nam prosto w oczy, powiedziała, że to spowodowało. Ta teczka, szara teczka pełna niezapłaconych rachunków. I bardzo staramy się o to, żeby historia, którą chcemy opowiedzieć, nie była takim kolejnym filmem o, o Śląsku mrocznym, szarym, burym, depresyjnym, tylko żeby to była historia pełna nadziei, miłości, a przede wszystkim imperatywu wybaczania, bo żeby funkcjonować tam dalej wobec tego wszystkiego, co się dzieje i co dotyka tych ludzi, to trzeba w jakiś nieprawdopodobny sposób sobie umieć wybaczyć, ale też i innym. Jak pytaliśmy takie panie, a jak mężowie na to, czy partnerzy, no to co powinni zrobić? To albo nic nie mówiły, albo płakały, albo mówiły, no musi wybaczyć, musi, musi zrozumieć. I chcemy w ten sposób opowiadać tę, tę historię. Zobaczymy.
Podstawowe info. dwunastego pierwsza lokacja, tak?
Tak.
Pierwsze zdjęcia, do kiedy chcecie film zamknąć, zmontować?
Do, przy zdjęcia do końca paździer- do końca października, później postprodukcja i w przyszłym roku, gdzieś jesienią będziemy gotowi.
W przyszłym roku jesienią, czyli film nie zdąży na maj na festiwal filmowy w Gdyni.
Mhm. Może i lepiej, że nie zdąży, pan, bo to będzie...
Nie wiem, czy tego typu sztuka, tego typu twórczość, jak to, co robi pan Sikora i ja, czy to jest bardziej takie dla osób zainteresowanych.
No ale Skolimowski startował. No.
Startował. Mimo że jego film zbiera nagrody na wszystkich możliwych festiwalach na świecie, to jakoś tutaj nie do końca był przyjęty.
Tutaj nie do końca był, tak. Dostał takie nagrody pocieszenia trochę, takie małe, żeby tam nie było w ogóle jakoś.
Tak, nie, tak.
dziewiątego października ma pan dylemat, gdzie być, panie dyrektorze?
dziewiątego października będę w teatrze moim, Teatrze imienia Gombrowicza w Gdyni, na premierze Tramwaju zwanego Pożądaniem w reżyserii pana Piotra Kruszyńskiego.